Witam Was, moi drodzy, na czytaniu z serii Wybierz kartę. Pytanie brzmi, co mnie czeka w miesiącu czerwcu w miłości? Cztery grupy kart z kamieniem. Tygrysie oko, kryształ górski, czarny turmalin i różowy turmalin. Pierwsza grupa kart, druga, trzecia i czwarta. Co mnie czeka w miłości w czerwcu? Skorzystając z okazji, chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim za obecność, za zaufanie, za lajki, za pozytywne komentarze, za subskrypcję mojego kanału, za uczestnictwo w rytuałach nowiu i pełni. Ja nagrałam teraz krótki filmik zapraszający do uczestniczenia w rytuału, rytuale pełni czerwcowej w intencji oczyszczenia relacji. Ja na dole dam link do tego filmiku, także zachęcam do obejrzenia. I również na dole w opisie filmu jest mój adres mailowy. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to zapraszam. Dobrze. Czyli pierwsza grupa kart. Tygrysie oko, kryształ górski, czarny turmalin i różowy turmalin. Co mnie czeka w miłości w czerwcu? Pierwsza grupa kart. Mamy tak, mam pewnego, e, pewnego rodzaju zatrzymanie. Tutaj mamy dwójkę, dwójkę, mam nadzieję, że widać. Ja może zrobię troszeczkę bliżej. <clears throat> Zrobimy tak, o. Mamy tak, dwójkę, dwójkę buław, e, szóstkę monet i czwórkę monet. E, to nie są miłosne karty, to chyba nie muszę o tym mówić. W każdym razie tak, ale mówimy tutaj o sprawach miłosnych. Co czeka mnie w miłości w czerwcu? Pewne zatrzymanie i wybór drogi. Ta droga może być związana z tym, że nie czujemy pewnej stabilności i równowagi w związku. Możemy czuć się też w taki sposób, powiem brzydko, zawłaszczony przez drugą osobę, tak? Że druga osoba będzie od nas, od Was wymagać, od osób, które wybrały tą grupę kart, takiego podporządkowania się, tak? Robienia tak, jak ta druga osoba chce, tak?
I Wy będziecie czuć brak równowagi w związku, czyli ktoś tu za mało daje, za dużo żąda, tak? I będziecie dążyć do tego, żeby tą równowagę utrzymać. Ale żeby, żeby <clears throat> to zrobić, to trzeba by zatrzymać się na chwilę i zastanowić się, w jaki sposób to zrobić, którą drogą iść, drugą, którą drogą podążać, jak wprowadzić równowagę w miłości, w związku, w relacji. Czyli co Was czeka w tym miesiącu, w miesiącu czerwcu w miłości, dążenie do równowagi, nie dawanie się zawłaszczać, tak? Bo być czyjąś, w cudzysłowie, no to jest dużo powiedziane, własnością, tak? Ale są tacy mężczyźni, którzy y, lubią sprawować kontrolę nad drugą osobą i też kontrolę w związku, tak? Będziecie się skupiać na utrzymaniu równowagi w tym wszystkim. Y, możecie tu również w związku y, czy w partnerstwie pracować nad finansami. To też jest jak najbardziej wskazane na równowadze, tak, żeby każdy wnosił do tego swojego ogniska domowego, jeżeli tworzycie jakieś wspólne, wspólne mieszkanie, wspólny dom, tyle samo, tak, żeby nie tylko jedna osoba finansowo dbała o, o, o te sprawy związkowe, ale druga osoba też, tak? Możecie też być, moi drodzy, skoncentrowani, na, skoncentrowani też na oszczędzaniu w związkach. Także to widzą karty dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden. Jeżeli chodzi o grupę kart numer dwa z kryształem górskim, to zaraz tutaj zobaczymy, co jest. Mamy siłę, yy, mamy szóstkę buław i mamy kapłana. Dobrze. Będziecie mieć, widzę tutaj takie duże, duże zwycięstwo, jeżeli chodzi o miłość, o sprawy uczuciowe. I mam wrażenie, że dążenie do zalegalizowania pewnych, pewnych spraw, tak? Pewnych rzeczy. Tylko będziecie, mam wrażenie, skupiać się na tym, żeby to zrobić w sposób mądry i strategiczny, tak? Będziecie wykazywać się siłą. Mam wrażenie, że Wy możecie mieć y, osoby, które wybrały tą grupę kart, są w jakichś długoletnich związkach, ale niekoniecznie, bo ja y, bo oczywiście to nie jest, to jest, to może tak być, ale niekoniecznie musi. Ale są w takich długoletnich związkach i chcielibyście już takiej stabilizacji, tak? Chcielibyście jakiegoś zalegalizowania pewnych rzeczy. I Wy w tym miesiącu poczujecie takie siły, przypływ energii do tego, żeby zawalczyć o to, tak? Żeby zdobyć to, czego chcecie. I mam wrażenie, że możecie się czuć na pozycji właśnie wygranej i że jesteście na dobrej drodze do tego, żeby ten związek wasz przeszedł, no legalizacja to jest pierwsza sprawa, ale też przeszedł na inny etap emocjonalny, na inny etap duchowy, tak? Żeby w tym związku, ten związek opierał się na takich bardzo mocnych fundamentach, na bardzo dużej moralności, tak? Na takich zobowiązaniach, powiedziałabym, natury etycznej, tak? Że, że będziecie do tego, moi drodzy, dążyć i to będzie ten miesiąc, w którym wy będziecie mieć siłę do tego, tak? I, i myślę, że Wam się to na pewno w dużej mierze uda. Czyli wejście na taki wyższy poziom w relacji, wyższy poziom w emocjach, wyższy poziom w energiach, tak? Czyli Wy się w tym miesiącu na tym w miłości skupicie. Jeżeli jesteście w związkach, jeżeli nie, to również dojdziecie do tego wniosku, że w, czego Wy w miłości, czego Wy w partnerstwie potrzebujecie. Że być może Wy potrzebujecie czegoś głębiej, że Wy będziecie potrzebować czegoś, co da Wam poczucie stabilizacji, co da Wam miłość, co da Wam takie wsparcie, wsparcie emocjonalne i wtedy będziecie mogli czuć się spełnieni, tak? Czyli taka duża siła zrozumienia, czego chcę i czego potrzebuję w partnerstwie, w związku, w miłości. Druga, trzecia grupa kart to jest z kamieniem czarny turmalin. I co my tutaj mamy? Mamy trójkę monet, mamy, słuchajcie, pustelnika i mamy trójkę, trójkę mieczy. Dobrze. Słuchajcie, praca nad czymś, żeby, ja widzę tak, będziecie się bronić przed tym, żeby nie, nie zostać zranionym, tak? Także w tym miesiącu trzeba by uważać jednak na pewnego rodzaju sprawy, które mogą przysporzyć nam ból serca, tak? Możecie być zmęczeni pewnymi sprawami sercowymi, tak? Możecie być zmęczeni takim, no niekoniecznie traktowaniem Was w taki sposób, jakbyście chcieli. Was czeka w związkach, w relacji, w partnerstwie pewnego rodzaju izolacja. Wy będziecie poszukiwać swojej drogi, Wy będziecie poszukiwać, moi drodzy, spokoju, wyciszenia, odizolowania się, żeby przemyśleć pewne rzeczy. Będziecie się skupiać na pracy nad sobą, nad swoimi emocjami, nad tym, czego chcecie. Będziecie skrupulatnie myśleć nad tym, ale do tego potrzeba jest, będziecie czuć potrzebę izolacji i ym, takiego zagłębienia się w swoje, w swoje uczucia, w swoją mądrość, w swoje doświadczenie, żeby być może drugi raz nie popełnić tego samego błędu. Jeżeli nie jesteście, słuchajcie, w związkach, to myślę, że to nie jest dobry moment na to, żeby, żeby szukać partnerstwa, żeby szukać kogoś. Myślę, że to jest dobry moment na to, żeby być może wyleczyć serce jeszcze po tym, co zostało. Jakaś zadra, tak? Jeżeli nie jesteście w związku, to nie jest dobry moment na to, żeby wchodzić w czegoś następne. Wyleczmy się z jednego, troszeczkę odizolujmy się od pewnych rzeczy, pomedytujmy, wyrównajmy, tak, oddech, wyrównajmy wszystko to, co być może zostało zaburzone w jakiś tam sposób i pracujmy nad sobą, nad swoimi zasobami, nad swoimi energiami. Pracujmy nad sobą. Także mówię, dla osób, które nie są w związku, to myślę, że to nie jest dobry czas na wejście w nowe relacje. To jest dobry moment na to, żeby wejść w głąb siebie i zrozumieć siebie, pracować nad sobą, nad swoją siłą i nad tym, co ewentualnie mogło w przeszłości spowodować ból naszego serca. I grupa kart numer cztery, turmalin różowy. Co my tutaj mamy? Mamy sprawiedliwość, mamy ósemkę buław i mamy rycerza mieczy. Słuchajcie, no ktoś się pojawi nagle w tym, w tym, w tym miesiącu, jeżeli nie jesteście w związkach, załóżmy, ale jak jesteście, to też to może się oczywiście zdarzyć. Pewnego rodzaju równowagę, którą Wam się mogło wydawać, że już osiągnęliście, yy, zaburzy wiadomość. Yy, wiadomość od pewnej osoby, będzie to być może niespodziewana, nie spodziewaliście jej się zbytnio. Yy, I ktoś pojawi się znienacka, ktoś odezwie się znienacka. Będzie to mężczyzna młody, tak, energiczny, ale to będzie mężczyzna, który wprowadzi więcej chaosu, podniesie nam adrenalinę, tak, zamiesza, yy, yy, zakręci, yy, tornado, wprowadzi zamęt, wiatr i yy, No i może się oddalić, tak? I to może zaburzyć Waszą równowagę w tym miesiącu, tak? Ja nie mówię, że to będzie złe, bo to na pewno będą, bo ósemka buław mówi o przyjemnych wiadomościach. Być może ktoś się właśnie odezwie taki, kto wprowadzi w Wasze życie troszeczkę ruchu, tak? Troszeczkę takiego zamieszania. Może właśnie tego potrzebujecie. Że ktoś roz, rozpali wa, w Was potrzebę komunikowania się, rozmowy, choćby to miało być na chwilę, tak? Także ja tu widzę tutaj zdecydowanie osobę. Osobę, która się skomunikuje, yy, która pewnego rodzaju stagnację zaburzy. Albo to będzie na dobre, albo to będzie za, na złe, zależy w jakiej sytuacji jesteście. Jeżeli jesteście znudzone pewnego rodzaju stabilizacją, no to jak najbardziej takie zawirowania są czasami na rozruszenie, tak, nas. Ale słuchajcie, jeżeli dojrzy, do, dążycie do jakiejś stabilizacji, do równowagi, do sprawiedliwości, do działania zgodnie z prawami moralnymi, to taki rycerz mieczy może nam troszeczkę zaburzyć to, jeżeli nie chcemy oczywiście, tak? I spłoszyć pewne sprawy, tak? Spłoszyć, spłoszyć nas. I, a jeżeli, jest, jeżeli jesteśmy w związku, jeszcze tylko zalegalizowanym związku, to uwaga na romanse, które mogą się pojawić znikąd i rozpalić w nas chęć ruszenia z tym rycerzem mieczy do przodu. I potem no, on sobie może, że tak powiem, zrobić zamieszanie w naszym życiu i oddalić się. Ale oczywiście ja nie mówię, są osoby, które takich wrażeń potrzebują. Jeżeli tak, to jak najbardziej karty mówią, że może coś takiego się wydarzyć. Mam nadzieję, że wybraliście tą grupę kart, która w jakiś sposób pomoże Wam, rozjaśni Wam Wasze sprawy w miesiącu, sprawy miłosne w miesiącu czerwcu. Pozdrawiam.